Witam was z tej strony Szabo Ozdobne. No i nie nagrałem, jak wypuściłem wszystko. No prawie wszystko. Miał być gościu po... Tutaj po te wszystkie. Ale chyba w chuja poleciał i, nie, i już go nie będzie. A szkoda, szkoda. Chciał wszystkie wziąć, zadzwonił. Dał dobrą cenę. No a co zrobisz? Chciał właśnie wziąć te dwa koguty, kurkę i parę silek. Już myślałem, że będę miał miejsce na coś innego. No ale ciul. Chłopie, chłopie, chłopie. Chłopie. Za mała jest. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, obroń swojej. No. Masz swoją, to jeszcze się zaczyna do tamtych. Taka lekka sprzeczka. Zaraz pójdą. Sil Silko kogut jest spokojny. Dobra, jajeczek chyba nie ma. No nie, same podkładki. Przestały mi się teraz tu nieść, a niosą się tu i tu. No, szkoda, szkoda. Wczoraj się Brahma zniosła. No dobra. A to jeszcze posiedzą chwilę u mnie. Yy, tutaj sobie szabę już też byłem. No dobra, pokażę wam. Wiksę przed chwilą dopuściłem, żeby zjadła i znowu uciekła. A se wożki już z tyłu chodzą na ogrodzie. Kurde, tylko mój czas gościu zmarnował. Mogłem coś w tym czasie robić. Co jest samiczka? Została tutaj dwie bułeczki, niech se zje. Sianko już mało ma. Młode pięknie tam nakarmione, sprawdziłem. Coraz łagodniejsza się robi, już się da chociaż pogłaskać. Co jest? Wysypałem tutaj resztkę z tego paszy. Z karmika ładnie tu je dałem, żeby sobie kurczaczki jeszcze zadziobały. Co, wam muszę zasypać, bo już zjadły trzy kilo. Już teraz widać, co jest kura, to kogut. Cztery są te tęczanki kury. W tych, kurde, dominantach będzie ze sześć kogutków.
Reszta kurki. sześć siedem może być, bo jeden nie jestem pewny. Przepiórki teraz tak są tutaj luzem z nimi, bo jest podwyższone tutaj, to już nic nie przeleci. Skrzydełka podciąłem. Nie chciałem pocinać, ale podciąłem. Więc jeszcze przepiórki dodatkowo są. Dzisiaj myślałem, że będzie słońce, ale nie ma, to światło nie włączyłem, ale otworzyłem, bo jest nawet ciepło. Ko, ko, ko. Tylko Chinki tak. Wczoraj sianko do gniazd, bo dzisiaj będę gniazda Yy, wymieniał ściółkę w gniazdach. Ach. Wczoraj trochę popaliłem gałęzi. Tutaj wszędzie były gałęzie. Jeszcze będę musiał tą igliwię tam na kubkę zgrabić. No to widzicie po wczorajszej, jeszcze nawet jest ciepło. No, tu jest ta miksa. A co tutaj jest brygada moja? To też wziąłem gałęzie, bo miałem takie, leżały z dwa lata. Chodźcie kurki, jeszcze tutaj do ogrodu porobić. Tak to zawsze wchodziły. Obornik cały stąd wyrzuciłem tutaj, kury sobie przejadły robaki, wszystko tam lekko napowietrzyły i wrzuciłem z powrotem. Ale chcę, żeby jeszcze tutaj ta reszta tak porozgarniały tak dokładniej. Tak jak tutaj porozgarniały ładnie. Tu nie chciały, nie wiem czemu, za świeży obornik czy co. I mi nie pasi. Chciałem, żeby porozgarniały. No dobra. Trochę popracowały. Jak się tam chodzą. A to też trochę na kubkę tego. Też na kubkę dałem. Więc mogę drzwiczki otworzyć. A, a, czek zielono. Trochę doniczek porozwalanych, ale to na rozsady. Nawet nie wiedziałem, że mam tyle doniczek. Dawno tu nie chodziłem. A może znerwiemy trochę, kurde, boję się tu wchodzić, bo mam tam jedną na dachu strzeloną, żeby na mnie nie spadła. Trochę z korzeniami się wyrywa, ale obczepiłem z trawki. Znaczy z trawki. Z piasku. Dać samiczce. Tu mnie, bo tu ziemia jest taka pulchna. Zamkniemy, tu niech kury nie chodzą. O, o, w końcu poszły. Pracować, kurki, pracować. Robotaju, robotaju. Też trochę borówki żem. I tutaj też. W końcu tej gliwie z powrotem i te wszystkie inne takie traty, to wszystko. Żebym pod te borówki pod wszystko dał.
O, wieje trochę. A wy co tu brachmy? Wy tu już nie mieszkata. Co byś chciała tu, Brygida? Patrz mała, co mam dla ciebie. Staram się jej codziennie zawsze jakieś dziecko dać. Jak teraz jest, albo ze szklarni wyciągnę, albo... O, kogucik zapiął. Albo coś ten, nie? Dobra, masz sobie jedz. Albo po prostu nazrywać trawy skądś. Już trochę zaczyna rosnąć. Tutaj gołębia sąsiadce zjadło. Jastrząbek. Ale daję tutaj od pieska. No, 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 od ciebie, byku. Do niego to zaczęło rosnąć. No dobra, już się uspokój. Chłopie, chłopie. Chłop nie wie, co się dzieje. Tutaj. Chciałem dzisiaj kurczaki wziąć do skrzynki, żeby sobie pojadły. Ale nie wiadomo, czy to nie będzie padać. Taka pogoda. Słońca nie ma, chmury są, to może padać. No nie będę ten ryzykować, żeby potem w biegu wszystko z powrotem brać do środka. Otworzyłem im, żeby miały przebiew i tyle. Koko. Tu sobie zaznaczyłem, kiedy się wykociła ile sztuk. A jeżeli zapomniał. Kurczaczki ładnie rosną. Jak na drożdżach. Nie? Mama? Wszystkie żyją, wszystkie. Piórka obrastają. Ale który to był twój? Ten. Oj, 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 oj. Mama, mama, nie bij mnie. Zobaczcie, to jest jej jedyny. Tylko jedno jajeczko miała swoje. Coś tam czarnego może będziesz miał. Ale widać, że po Włoszce. Włoszka ma dobre geny. Skoro, o, wszystko co wyszło po nioskach i po tym mieszańcu, co było ode mnie, to wszystko po Włoszkach. No i dwie Włoszki rasowe. O, tutaj ten mały. To jest Włoszka. Tu jest miksik, co z jajka od kolegi, tylko jeden wyszedł. Pokaż drugą Włoszkę, odsuń się. O, tu jest. Tu jest druga. To mi tutaj jedźcie. Co by chciała Brygida? Kurczaki pooglądać? Na razie jeszcze po tobie żadnego nie ma. Jeszcze sobie już musiała poczekać Brygidka. No. W inkubatorze dopiero są. I jeszcze mam trochę do... Teraz zbieram, bo czekam, może jakaś kurka kolejna usiądzie. Chyba że się uzbiera z dwadzieścia jajek, to... A nie będzie kwoki. To od samych może ozdobnych dam. W sensie od brachmy. Od Włoszek. Tylko no, no, to na razie się niesie z ozdobnych.
Miałem nie stawiać już do jajek do inkubatora, bo chcę, żeby to się wszystko tam nalęgło, co jest. I trochę mu dać spokoju. Ale szczerze, nowy regulator jest to. Ciul tam, najwyżej żarówki będą mi się popalić. To będę nowe wkładał. Tak mam dobrze, mam na dwie. Jak się jedna przepali, to druga grzeje. Nie? Bierz kogucik kurki w obroty. Niech się niosą, o. Cały karmniczek mają zasypany, pszenicki. Trochę wysypały nawet. No, tutaj już nie mają wody, ale mają na wybiegu. Co, podkładki leżą, kurki się nie chcą. Chyba za małe gniazdka, co? Nie no, gniazdka na was dobre. A może na ciebie, bo ty trochę większa jesteś. Bynajmniej tak się wydajesz. Tutaj więcej się je, nie? Ale ładne, ładne. O, koguciki to nakrapiane, ładne. To też piękne. One chyba za mną chodzą dzisiaj. Cip, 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 cip. Macie trochę tej pszenicy i się cieszcie. Nie, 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 nie. Za duże, za duże na was, chłopy. Mamka. O, to chciałbyś, żeby cię szabowił w obroty, nie? Chciałbyś. Chciałabyś. Chciałabyś. Dobra. Byku, dawaj, wskakuj, dawaj, jak się nastawiła. A, a teraz to se możesz. Ona już jest... Ona już jest obracana przez dwa koguty, to już... Tylko jak im się uda teraz. Ale kilka razy i tak na nią siedzą. Ciekawe, co po czym wyjdzie. Na pewno po tym będzie ich trochę. Bo po tym mam chyba ze trzy jajka. Zanim tego miałem. To na pewno. W pierwszych dniach pewnie tamto też jeszcze nie dopcynglił. Tylko ten. Ale już po tym nowym też mam pewnie z dwa jajeczka. A teraz jak skaczą obydwa, to nie wiadomo po którym. Czy teraz to skacze ten nowy więcej na niej. Byczek trochę schudł. Ale za to Brygida zgrubła. Nie? Sila. O, dobrze, dobrze, dobrze. O, masz ją. A ty kurde co? Co przeszkadzasz? Ale trafił, więc wciry możesz dostać. On broni kurek. Dobry kogucik. Nie wdaje się w bójki, ale broni ku- kurek. Swoją broni, <laughs> nawet widzę Brygidy broni.
O, teraz ten się zaczął, to... A, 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 uciekaj, uciekaj. Ten jeszcze młody, to niedoświadczony ten Silka. Ale swoje bronić, broni. I swoją też dupcy. Sileczkę też dupcy, ale to niech się oddzielą, bo jak ten są, to nawet nie ma szans, że wejdzie i zaraz te dwa przybiegają. Ten to w ogóle bezkonfliktowy. No to gdzieś. On się tylko boi Włoszki. Włoszka podleci, to nawet się nawet boi przyznać, że jest kogutem. Kurde, kurde. Muszę posprzątać tu już pod grzędą. To wtedy tą ściółkę stąd dam tutaj, a tutaj dam nową. Wody muszę napełnić. Właśnie, wody nie ma już z trzy dni, uniosek, a się niosą. Czyli gdzieś tam wodę znajdują zawsze. No ale muszę im tutaj dać do kurnika, żeby miały. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba. No i cześć.